Dzisiaj porozmawiamy o kolejkach. Zaczynajmy! Teoria kolejek to dział matematyki, który bada właściwości kolejek i ich działanie. Kolejki są ważne w wielu dziedzinach, między innymi w informatyce, systemach operacyjnych i telekomunikacji. Teoria kolejkowania jest również wykorzystywana do optymalizacji algorytmów, więc istnieje wiele możliwości implementacji kolejki w Twoim systemie. Porównajmy niektóre z nich. Redis, Remote Dictionary Server. Redis to rezydentny magazyn wartości klucza w pamięci typu open source, który implementuje kolejki, zestawy i posortowane struktury danych list. Oferuje również kilka mechanizmów dostarczania wiadomości i obsługuje dynamiczne programowanie oraz mapowanie lub zmniejszanie operacji. Redis Queue to prosta, ale potężna biblioteka Pythona używana do kolejkowania zadań w celu przetwarzania w tle. Ponieważ wiele usług hostingowych traci limit czasu w przypadku długich żądań HTTP, interfejs API powinien być zaprojektowany tak, aby jak najszybciej kończyć żądania. Co więcej, Redis Queue pozwala nam to zrobić, wypychając zadania do kolejki, a następnie do pracownika w celu przetworzenia. W szczególności używamy polecenia do pracy w kolejce. To polecenie często zaczyna się od L jak lewy lub P jak prawy. Pokazuje, która strona powinna być sprawdzona jako pierwsza, L to strona głowy, a R to strona ogona. Oto kilka przykładów poleceń. Dodawanie elementów do kolejki. Usunąć elementy z kolejki. Pobrać najnowszą pozycję z kolejki. Pobrać wszystkie pozycje z kolejki. Komunikaty w Redis. Redis to magazyn danych w pamięci, który może być używany jako magazyn wartości kluczy o wysokiej wydajności lub jako broker komunikatów. Nie ma trwałości, ale zrzuca swoją pamięć na dysk lub bazę danych. Dodatkowo idealnie nadaje się do przetwarzania danych w czasie rzeczywistym. Wykonujemy polecenie wykonania akcji, wysyłania wiadomości, aby otrzymać wiadomość. Apache Kafka. Kafka to system rozproszonej bazy danych przeznaczony do zarządzania dużymi ilościami danych. Działa w oparciu o paradygmat przekazywania komunikatów i wykorzystuje kolejkę w celu ułatwienia przetwarzania komunikatów. Kafka została stworzona na LinkedIn i od tego czasu została przyjęta przez wiele innych firm jako platforma do zarządzania dużymi zbiorami danych. Apache Kafka Queue. Kafka to wodna platforma typu open source do przetwarzania strumieniowego i zarządzania rozproszonymi danymi. Zapewnia interfejs API do integracji programistycznej, umożliwiając użytkownikom przetwarzanie dużych strumieni danych w czasie rzeczywistym.
Kafka korzysta z modelu transakcyjnego, dzięki czemu dobrze nadaje się do obsługi dużych ilości danych. Platforma jest również wysoce dostępna i skalowalna, która czyni ją popularnym wyborem do przesyłania strumieniowego aplikacji Big Data. Wiadomości grupowych Kafki do tematu podobnego do grupy Discuss i tak mogą być oparte na Kafce. Oto kilka przykładów poleceń. Aby uruchomić serwer Kafka. Stworzyć temat. Stworzyć procedurę pozwalającą nam na wysyłanie wiadomości. Zdobyć wszystkie tematy. Aby uzyskać więcej informacji na określony temat. Aby pobrać wszystkie wiadomości z tematu. RabbitMQ. Jeśli chodzi o przesyłanie wiadomości, RabbitMQ jest trudny do pokonania. RabbitMQ to popularny broker wiadomości używany przez wiele firm. Ma bardzo łatwy w użyciu interfejs API i może skalować się do milionów wiadomości. RabbitMQ ma również właściwości wysokiej dostępności i skalowalności. RabbitMQ. Kolejki są ważną częścią każdego systemu przesyłania wiadomości i RabbitMQ nie jest wyjątkiem. Kolejki mogą być używane do różnych celów, takich jak obsługa żądań od klientów, rozdzielanie pracy pomiędzy pracowników lub przetrzymywanie wiadomości do umówionego terminu. Kolejki oferują również pewne znaczące zalety w porównaniu z innymi systemami przesyłania wiadomości, takie jak możliwość dynamicznego skalowania w górę lub w dół oraz obsługa rejestrowania i śledzenia wiadomości. Oto kilka przykładów poleceń. Na start, aby używać RabbitMQ, musisz sprawdzić język programowania, który łączy się z RabbitMQ. RabbitMQ obsługuje wiele języków, takich jak .NET, Java, PHP, Python i inne. Podsumowując, kolejka to jeden ze sposobów efektywnego organizowania danych, a wspierają go liczne metody, a także wiele istniejących złożonych rozwiązań. Umożliwia to łatwą wymianę danych między usługami i organizację informacji międzydomenowych. Gdzie kolejka jest najbardziej użyteczna? Daj nam znać w komentarzach poniżej, daj temu filmowi kciuk w górę i zasubskrybuj nasz kanał, aby zobaczyć więcej takich filmów. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.